Bólem ciśnie i bólem, bólem śpiewa. Kurczę, kos, dawaj. A tam lecę już. Musimy wygrać tą rundkę. Musimy. Jak nie wygram tej rundki, to wtedy już nie, no to wtedy przedłużę okres z kamerką. Dobra, strzeliłem. Okej. Jest! Dobra, za rok może nawet z kamerką. Bo wygraliśmy. Okej. Na tym będziemy kończyć ten odcinek. Jeśli chcecie, żeby następny odcinek był już dzisiaj wieczorem, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i udostępnijcie ten filmik znajomym. I zadzwońcie, żeby może zasubskrybowali. To cześć!